W Biblii jest zapisanych mnóstwo cudów. Jest ich tak wiele, że przez to wiele osób odrzuca jej prawdziwość. Niestety, czasem również chrześcijanie, widząc ogrom i wielkość tych cudów, próbują je sobie wytłumaczyć jakoś naukowo. Odrzucają fakt, że były te cuda wykonane mocą Bożą. Zobaczmy, czy Jezus również miał takie podejście. No właśnie, niezależnie od tego, czy możemy zrozumieć cuda, jakie są zapisane w Biblii, czy ich nie potrafimy zrozumieć, nasza wiara powinna być po prostu taka, jaka były w naszym Mistrzu, w Jezusie. Więc nawet jeśli ja wszystkiego nie łapię i w głowie mi się to nie mieści, to jeśli Jezus w te rzeczy wierzył, to ja również powinienem. Może akurat przechodzisz ciężkie chwile i nie wiesz, że Bóg jest w stanie rozwiązać tę trudną sytuację, w jakiej się znalazłeś. Jak to więc było w Jezusie? W jakie cuda wierzył Jezus? Jak On patrzył na moc Bożą? Czy jakbyś miał Jego wiarę, to czy twoje problemy wyglądałyby na mniejsze? W poprzednim odcinku pokazałem już tobie, że Jezus wierzył w literalne stworzenie w tydzień, około 6000 lat temu. Adama i Ewę czy Kaina i Abla nie postrzegał jako jakichś bajkowych, symbolicznych postaci, ale jako prawdziwych ludzi, żyjących w określonym czasie, przed potopem. No właśnie, potop. Oczywiście Jezus również wierzył w światowy potop. Wiedział, że to miało miejsce i zobacz, co na ten temat powiedział.
I nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i zabrał wszystkich. Tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego.
Podobnie było ze zniszczeniem Sodomy i Gomory. Jezus absolutnie nie uważał, że to był jakiś symbol kary za zboczenia, ale prawdziwe, literalne wydarzenie.
Podobnie jak działo się za dni Lota, jedli, pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali, lecz tego dnia, gdy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wszystkich wytracił.
W systemie wierzeń Pana Jezusa ogień i siarki, który spadł na Sodomę z nieba, był rzeczą prawdziwą, a nie przenośnią. On naprawdę wierzył w to, że ta rzecz się wydarzyła, tak jak jest zapisana na kartach Pisma Świętego. Co więcej, zobacz jeszcze, co powiedział dalej odnośnie żony Lota.
Tego dnia, jeśli ktoś będzie na dachu, a jego rzeczy w domu, niech nie schodzi, aby je zabrać. A kto będzie na polu, niech również nie wraca. Pamiętajcie żonę Lota.
Co się stało z żoną Lota? Jej serce pozostało w Sodomie i mimo zakazu odwracania się za siebie przy ucieczce z Sodomy odwróciła się.
Lecz żona Lota, idąc za nim, obejrzała się wstecz i stała się słupem soli.
Rzecz nieprawdopodobna, coś co po ludzku rozumując nigdy nie powinno się wydarzyć, a jednak Jezus w to wierzył, zatem i ja w to wierzę. Mimo iż nie rozumiem.
Jak bym mógł inaczej nazywać się chrześcijaninem? Byłaby to zwykła hipokryzja. Na temat żony Lota nagraliśmy kiedyś osobny odcinek. Link znajdziesz w opisie. Innym razem, gdy w pewnej wiosce nie chciano przyjąć Jezusa, miała miejsce taka sytuacja.
A jego uczniowie Jakub i Jan, widząc to, powiedzieli: Panie, czy chcesz, żebyśmy rozkazali, aby ogień zstąpił z nieba i pochłonął ich, jak to uczynił Eliasz?
Jezus zganił za to uczniów, ale nie dlatego, że wierzyli w te rzeczy, które się wydarzyły za Eliasza. Zganił ich jedynie za ich chęć niszczenia żyć ludzkich. Jezus przyszedł na tę planetę, aby ratować, a nie zatracać życie. Do tego samego i nas powołuje. Nie do wypraw krzyżowych, a do ratowania ludzi. Zwróć uwagę, że z tej sytuacji można wywnioskować, że Jezus wierzył, że na modlitwę Eliasza Bóg spuścił ogień z nieba. Jezus musiał więc wierzyć, że modlitwa ma taką moc, że Bóg chce czynić wielkie cuda. Myślę, że dlatego Jezus o nic się nie martwił i tego też nauczał swoich słuchaczy.
Dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, w co będziecie się ubierać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie? Spójrzcie na ptaki nieba, że nie sieją ani nie żną, ani nie zbierają do spichlerzy, a jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one?
Tak mocno wierzył on w fakt, że Bóg działa cały czas, że jego życie było wolne od zmartwień i strachu o swój byt. Dla Jezusa Bóg nie był kimś odległym, kto stworzył świat i ten świat zostawił na pastwę losu. Wręcz przeciwnie, Bóg Jezusa cały, cały czas o wszystko się troszczył i działa do tego stopnia, że Zbawiciel kiedyś powiedział:
Nawet wszystkie włosy na waszej głowie są policzone.
dokładnie tak. Jezus wierzył właśnie w takiego Boga. Wierzył, że nie tylko wszystkie jego problemy On zna i umie rozwiązać, ale i nawet ma policzony każdy jego włos. Dlatego my również powinniśmy mieć Jego wiarę, aby właśnie z tej wiary być zbawionym. Taka wiara daje życie i szczęście. Taka wiara uwalnia od grzechu. Taka wiara zbawia.
Jak bowiem Jonasz był w brzuchu wieloryba 3 dni i 3 noce, tak Syn Człowieczy będzie w sercu ziemi 3 dni i 3 noce.
Historia Jonasza jest nieprawdopodobna. Jak to możliwe, aby człowiek najpierw był uratowany przez wielką rybę, a potem jeszcze w jej brzuchu przeżył 3 dni? Jednak Jezus wierzył i w tę rzecz. Więcej na temat znaku Jonasza mówię w odcinku 3 dni i 3 noce. Link umieszczę w opisie.
On wierzył tej mocy Bożej do tego stopnia, że wierzył również całym sercem, że człowiek może zostać wzbudzony z martwych. My, chrześcijanie, też niby w to wierzymy, ale zastanów się, czy położyłbyś swoje życie na tę wiarę? Jezus to zrobił. Wierzył do tego stopnia w zmartwychwstanie się, że nie bał się oddać swojego życia. Wierzył, że wstanie z martwych. Tak. Jest wiele rzeczy w Biblii, które są niesamowite. Są rzeczy, których bez wiary po prostu nie da się przyjąć. Każdy chrześcijanin jest osobą, która wierzy. I aby nie być podróbką chrześcijanina, powinniśmy wierzyć tak, jak nasz mistrz. Nie bój się zatem prosić Boga o rzeczy wielkie. Również nie trać wiary, gdy tych wielkich rzeczy nie dostaniesz. On przecież jest w stanie ci te rzeczy dać. Ale jest zbyt mądry, aby dać ci coś, co by ci zaszkodziło. Dlatego zamiast tego dostaniesz coś dużo lepszego niż to, o co tak bardzo zabiegasz. Dostaniesz to i wtedy go uwielbisz. Bóg czyni wielkie rzeczy, niepojęte.
Ty panujesz nad wzburzonym morzem, gdy się podnoszą jego fale, Ty je poskramiasz.
Na dzisiaj to tyle. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, śledź nas na Facebooku, Telegramie oraz Library. Odwiedź również nasz zaprzyjaźniony kanał Jarka Jarosza, Mocny Fundament. Link umieszczę w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!